Cześć kochani, witajcie z mojej garderoby. Dziś będzie o dobrach luksusowych, ale nie będę się tutaj chwalić, ale pokażę Wam te moje akcesoria, te moje torebki, jak one zużywają się po latach użytkowania, po latach eksploatacji, co warto kupić, a jakiego zakupu żałuję, bo jest takich parę rzeczy, których nie kupiłabym drugi raz. Także jeśli ten vlog się spodoba, łapka w górę, subskrybujcie kanał i zacznę od tego, że no naprawdę moje życie nie jest lepsze, odkąd posiadam te różne luksusy, te różne gadżety. Naprawdę te rzeczy nie są wyznacznikiem naszej wartości, to są po prostu rzeczy, tak? Ale rzeczywiście niektóre się sprawdzają lepiej, noszę, lubię, pasuje mi do wszystkiego, o, bo to jest ważne. I zacznę od razu już od najstarszej torebki Louis Vuitton, czyli od Speedy w rozmiarze 30. Tak się prezentuje torebka, która ma 10, 11, może już nawet 12 lat. Torebka, która była moim marzeniem, a która naprawdę bardzo dobrze się starzeje. Jeśli chodzi o cenę, to ta torebka kosztowała jakoś tam 450 euro i sprawdziłam na stronie, że aktualnie ten sam model, ten sam rozmiar kosztuje, uwaga, 1150 euro. No niezła inwestycja. Ale te nowe torebki, mimo że są dużo droższe, mają jedną zaletę. Można do nich dokupić, wtedy będą jeszcze droższe, będą kosztowały 1400 euro, można dokupić taki długi pasek i sobie tę torebkę nosić po prostu przez ramię przepasaną. I wtedy ręce są wolne, tak? I to jest wygodne. Ja ten model noszę bardzo mało, no bo paniusia z torebką, tak? Wiecie, o co chodzi. Nie do końca jest to wygodne, szczególnie jak się tam gdzieś pojawiło dziecko i tych rzeczy przybywa, w tej torbie przybywa, no więc ona trochę przestała mi się sprawdzać. Natomiast trzeba jej oddać, że naprawdę starzeje się bardzo ładnie, bo wszystkie torebki Louis Vuitton uszyte są z takiego materiału, ja się śmieję, bardzo trwałego materiału w stylu cerata, ale ten materiał jest super, bo rzeczywiście jest niezniszczalny. Natomiast te wykończenia są uszyte z skóry naturalnej i ona rzeczywiście ma prawo zmienić kolor i jak widzicie, tak zmieniła moja torebka kolor. Te zużycia naprawdę wyglądają nieźle. Tutaj jedno coś się zadziało przy tej kłódce. Ta kłódka rzeczywiście też zmieniła kolor, ale ona nie jest taka istotna, no, nie musi tutaj dyndać. Ale rzeczywiście cała reszta jak na taką kilkunastoletnią torebkę naprawdę wygląda nieźle. No i właśnie jak się pojawiło dziecko, to pojawiły się torebki Neverfull w mojej garderobie, w moim życiu, o tak. I to są Neverfull w rozmiarze MM. I powiem Wam, że też nieźle poszaleli z tą ceną, bo one kosztowały jakoś tam 500, 555 euro. Ta, pamiętam, kosztowała tyle.
Czy jasna, już nieważne, teraz kosztują 1500 euro, tak? <laughs> Czyli 3 razy więcej, natomiast mają taką wkładkę w postaci małej saszetki, która może się przydać. Ale popatrzcie na tę torebkę, którą też bardzo dużo eksploatowałam. Tutaj są jakieś przetarcia delikatne z jednej strony, z jednej tutaj o drugiej, a poza tym stan idealny. Rączki, zobaczcie, nic tu się nie wydarzyło. Idealnie. Dużo ją nosiłam, rzeczywiście. No ale słuchajcie, torebka parę lat ma, 8, 9, a jak nowa, tak? Czyli tam śmiejemy się, że jest to najchętniej podrabiana marka na świecie, tata, tata, ale rzeczywiście jakość bez zarzutu. Tę torebkę eksploatowałam najwięcej, najczęściej nosiłam, bo w sezonie wiosenno-letnim ona też dużo latała ze mną w samolocie, wiecie, wszystkie właśnie rzeczy, książki, gazety, wszystko, wszystko, wszystko. W środku jest dosyć taka, no jakiś soczek tu widzę wylany, nie za ładnie, ale z zewnątrz wygląda nieźle. Rzeczywiście też w tych samych miejscach, zobaczcie, tu jest takie pęknięcie, o, nieładne. Ale na to, co ja z tą torebką wyprawiałam, woziłam w niej naprawdę pieluszki, soczki, butelki, wszystko, wszystko. Ostatnio zresztą spotkałam jedną z obserwatorek, właśnie mówiła: Suzy, z Twojego polecenia kupiłam Neverfull, rzeczywiście przy dziecku ta torebka się przydaje. No i rzeczywiście na tyle eksploatacji wygląda nieźle. Zobaczcie, nawet ta kłódka w idealnym stanie. Ten haczyk do zapinania, także nieźle, ale bardzo jestem zadowolona z mojego najnowszego zakupu, który torebka ma rok. Też ją cały czas noszę od roku, nie rozstaję się z nią i to jest model Propriano. Ona od zeszłego roku podrożała o 100 euro, ale uwielbiam ją i zobaczcie, w idealnym stanie są rączki, też ją bardzo dużo noszę. Można ją nosić tak, można ją o tak rozpiętą nosić, w środku różowa, bardzo ładna. Uwielbiam ją, powiem Wam. I tę torebkę w Polsce, czy w ogóle za granicą, nie widujecie na ulicach tak często, jak właśnie Neverfulla, który ma kanty. Po roku czasu bez zarzutu, jak nowa, ideolo, słuchajcie. Krótko mówiąc. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o torebki. A, jednym słowem jeszcze tylko ta ostatnia, ta mała, którą też uwielbiam, ale tutaj się przetarło, zobaczcie. Powinno być złote, a przetarło się, jest srebrne, natomiast innych przetarć tutaj nie widzę, a też sporo ją eksploatowałam. Ona nie jest do kupienia na stronie, ten model chyba nie ma tego modelu, bo szukałam, bo chciałam porównać cenę, ale rzeczywiście minus jest taki, że nie ma tutaj żadnej małej kieszonki. Chociażby na kartę kredytowa przydałaby się, ale bardzo ją lubię i stan idealny, a też sporo ją noszę. Przechodzimy, słuchajcie, do butów. Buty to jest coś, co niszczę po prostu, no, bardzo szybko. No i już tak mam. Wykrzywiam stopy, nie wiem, no gdzieś tutaj wpadnę do dziury, Cuda po prostu, niszczę buty i nieważne, czy te buty będą kosztowały 500 euro czy 50 zł, ja wszystkie buty niszczę. Ale pokażę Wam buty, z których jestem bardzo zadowolona, może nie z białych, <laughs> natomiast z innych kolorów tak, buty marki Tod's. Todsy to są buty, ojej, bardzo wygodne. <laughs> Natomiast nie kupiłabym i żałuję tych białych, chociaż bardzo ekscytowałam się, jak je kupiłam białe. Nie, białych drugi raz bym nie kupiła. Kupiłabym różowe, granatowe, ale białych nie, bo zobaczcie, jak te białe mocno zużyłam, zniszczyłam. Ja tu próbowałam coś walczyć z białą pastą do butów, ale mi nie wyszło. Białych bym nie kupiła, ale już na przykład różowe, uwielbiam je i te buty muszę oddać do renowacji jak najszybciej. Uwielbiam te różowe, ale zobaczcie, jak też je mocno zniszczyłam. Tamte są skórzane, te są zamszowe i to są buty, które no muszę je oddać do renowacji, ale najwygodniejsze pod słońcem są to buty i nie żałuję zakupu, bo rzeczywiście noga się w nich nie męczy, nie poci, są wygodne i przede wszystkim one są bardzo dobre dla kierowców, bo mają takie tutaj gumowe wypustki i nie niszczą się tyły butów od prowadzenia samochodu, tak? Bo ja zawsze niszczę, a widzicie, te wyglądają całkiem nieźle. Kupiłabym właśnie różowe albo na przykład granatowe. One kosztowały 170 euro, 180, to jest połowa ceny, <laughs> normalnie są dwa razy droższe, ale to są najwygodniejsze buty pod słońcem i mimo, że je zniszczyłam, mimo że je tam mocno eksploatowałam, tutaj o, widać, to ja je kocham, uwielbiam i nie żałuję tego zakupu. Kupiłabym raz jeszcze. Dobra, idziemy dalej. Okulary przeciwsłoneczne. Wszystkie okulary, które mam, uwielbiam, noszę i te kosztowały 170 euro. O te często pytacie. To są Gucci 0034S i powiem Wam, że na tyle lat eksploatacji to one naprawdę świetnie się prezentują. Nic tutaj ani nie odprysło, ani nic się nie wydarzyło. Dobrze leżą na nosie, są naprawdę no, idealne, tak? I kocham je, kocham je, ale są troszkę już przerysowane. Mam też drugie z zeszłego roku, w tych chodzę mniej, też bardzo lubię i też jeżeli trzymacie w porządnym etui okulary, to się nic z nimi nie dzieje. No ale oczywiście o te Louis Vuitton, te trzecie, jest mnóstwo zapytań cały czas i ja je uwielbiam, noszę. Też zobaczcie, nic się nie wydarzyło od czasu, kiedy je mam. Są w idealnym stanie, piękne, natomiast zsuwają się z tego nosa, nie ma co, jak jest gorąco, to zsuwają się i to jest takie no, poprawianie okularów niefajne. Minusem tych okularów jest, uwaga, etui, które jest takie wielkie. Ktoś zwrócił uwagę, co to za etui, co za pudełko. Rzeczywiście mało wygodne. Do tego dostałam też taki woreczek.
No nie do końca. Idziemy dalej. Paski. Uwielbiam ten pasek Louis Vuitton i on po roku użytkowania jest jak nowy. Zobaczcie, klamra jest w idealnym stanie. Tutaj dziureczki w idealnym stanie, no nic się nie wydarzyło i to jest naprawdę świetnie wydane 2000 zł. Polecam ten pasek. Noszę go tylko na karmelowej stronie, już go w ogóle nie przekręcam, ale on jest bardzo łatwy w użytkowaniu, bo po prostu tutaj się wypina ciach i z drugiej strony wkłada i gotowe. Ale powiem Wam, że mój mąż odgapił ode mnie i kupił sobie pasek i też widzicie, klamra jest w idealnym stanie, nosi już ten pasek od pół roku, ale tutaj mu się coś zadziało, nie bardzo wiem co. Widać na przykład, na którą dziurkę on zapina, u mnie tego nie widać, mimo że tak samo często noszę. I tutaj mężowi coś się wydarzyło, jakiś taki o zadzior, nie wiem, coś mu nie poszło. W każdym razie on bardzo lubi ten pasek i większych śladów użytkowania nie ma. Paski jak najbardziej polecamy. No i na koniec, słuchajcie, jeszcze te nieszczęsne, szczęsne klapki Oran, które uwielbiam, które, słuchajcie, po, nie wiem, miesiącu mniej więcej noszenia, one się jakby dopasowały do stopy. Leżą idealnie, są najwygodniejsze klapki pod słońcem. Są klapki i są Orany, bo to jest model Oran z Hermes. Uwielbiam, bardzo wygodne i naprawdę warte były tej ceny, mimo że, uwaga, ja już je konkretnie zniszczyłam, jak widzicie, bo ja niszczę buty i tak jak mówiłam, nieważne ile kosztują. Lekko gdzieś tam zadarłam i to podzelowanie, które warto zrobić, ochronne, bo tak by wyglądały teraz te klapki. Gdzieś tam zahaczyłam troszeczkę, ale to cała ja. Ale te buty są naprawdę wygodne i serdecznie polecam, jak się zastanawiacie, warto wydać te pieniądze, bo no, są super wygodne i pasują mi do wszystkiego, ale tak samo jak wszystkie inne niszczę. No i co? No i to tyle, jeśli chodzi. A, jeszcze pokażę chustę Gucci, bardzo lubię ją, chociaż jej mało jeszcze nosiłam, ale mam jeszcze tą nieszczęsną chustę, o, z Louis Vuitton, pokażę szybciutko. Czerwoną, niestety ona się bardzo zahacza, żałuję tego zakupu, bo to nie jest czerwień idealna, to nie jest czerwień dla mnie, ale to powiem Wam, że to były takie zakupy spontaniczne na szybko z mężem. Mąż mówi, daj kupię Ci, no i tak na szybko mi kupił. No ale tutaj są, słuchajcie, zaraz Wam pokażę, no ona się zaciąga i jak mówią, to rzeczywiście mówią, mają rację, tutaj te zaciągnięcia, widzicie, widać. Nie pasuje mi kolor do końca tej chusty, no i te zaciągnięcia, tu kilka jest, o widzicie, ciach, nitka, więc tej chusty nie polecam, jeśli już, to szybciej kupiłabym chustę Gucci. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że się podobał. Ciekawa jestem, jakie Wy macie dobra luksusowe, które się sprawdzają, które warto mieć, które podczas użytkowania cały czas dobrze wyglądają latami. To dajcie znać w komentarzu, albo czego w ogóle byście nie kupiły, odradzacie. To inne dziewczyny skorzystają, ja również. Pięknie dziękuję, subskrybujcie kanał i do następnego razu. Pa!